Ciekawe, czy szyby zamarznięte będą, co? <laughs> Nie jest tak źle. Witajcie w nowym vlogu. Oj, dzisiaj jest źle. Dzisiaj jest bardzo źle. Właśnie Maxa odprowadziłam do szkoły, wsiadam do auta i już wam opowiadam.
I'm getting lost in the commotion and the sound is way too loud. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. No, I'm not a city girl. No. Oh, I'm getting lost in the commotion and there's nowhere I can hide. 'Cause I'm not a city girl. Keep to yourself and I promise you'll be fine. That's what my mom said when I was moving out. If you need a hand, they will take two in return. Wish I could see her. I need a shoulder, but I don't know.
O jeny, choroba wróciła i to wróciła do nas wszystkich. Po prostu, no Max się trzyma jeszcze, ale z Moniką rozmawiałam wczoraj. Monika chora leży i tak po prostu jej się udało, bo ona studiuje i musiała dwie prace duże, bardzo duże napisać i kończyła pisać te dwie prace i po prostu tak ją rozłożyła choroba, a wiecie, gdyby ją rozłożyła kilka dni wcześniej, to by strasznie miała te pisanie. No więc Monika leży chora. Maciek od kilku dni tak kaszlał i wczoraj wieczorem mi mówi, że go tak rozkłada, że się tak źle czuje i dzisiaj rano napisał, że nie może nawet się podnieść. A do pracy ma iść. Wojtek wczoraj taki chory z pracy wrócił. No po prostu jakiś koszmar. Ja myślałam, że ja już jestem zdrowa i mnie w nocy tak rozłożyło, że ja ledwo żyję. Po prostu jestem tak słaba, wszystko mnie boli, głowa pęka, kaszlę tak. Teraz się trzymam i hamuję, żeby wam przed kamerą nie kaszleć. Co za okropny wirus. Był i poszedł i wrócił na nowo. I czuję się tak źle, a to będzie dzisiaj bardzo ciężki dzień. Muszę jechać teraz do Tesco po parę rzeczy. Muszę kupić jakieś warzywa na zupę i mięso. Muszę jechać szybko do domu, ogarniać dom, bo wiecie co, przyjeżdża dzisiaj firma i zaczynają dzisiaj jeszcze backyard nam robić. I tak sobie pomyślałam, że ugotuję właśnie zupy, bo jest zimno, mamy teraz minus 3 stopnie. Że wiecie, chociaż miskę ciepłej zupy zjedzą, jak będą tam robić. I właśnie muszę jechać coś na tą zupę kupić, a to po prostu ledwo żyję, serio.
A nie ma szansy, żebym się położyła, mam tyle pracy, a te gotowanie to wszystko trochę mi zejdzie. Potem muszę vloga montować, który dzisiaj musi być wieczorem na kanale. Nie wiem, jak się z tym wszystkim wyrobię. No powiem wam, jest ciężko, ale dobrze, że mam was, mogę się wam wyżalić. <laughs> Tak mi trochę lepiej będzie. Dobra, jedziemy do Tesco. Dosłownie chwycę tylko to, co muszę i jedziemy do domu.
Jestem już na miejscu. Niebo coraz bardziej jasne się robi. Myślałam, że nie dojadę tu do Tesco. Jany. Taki ból normalnie czuję we wszystkich kościach, jakby mi się połamały. Nogi jak z gumy. Co za paskudny wirus. Sandor też jest chory. Pisał do mnie ostatnio i też jest chory. Po prostu wszyscy. Tak się rozprzestrzenia ta choroba. Jak tu jeszcze cicho, pusto.
Got a psycho trapped within, can't contain her. Crawling underneath my skin. She's got humor. She's just one of a kind.
Dobra, chyba wszystko. O, śmietanę jeszcze. I wtedy będę miała już wszystko. To wam może tutaj zrobię food haul od razu w sklepie.
Out of mind. Mm-hmm. She's a rebel, always on the move. She's an outlaw, she's a bimbo and an info.
Zobaczcie, jaki fajny dodatek do herbaty. Cytryna, imbir i miód. Fajnie, ale drogie, 4 funty. Jakie herbatki robią. Do tosta z dżemem, do ciasteczek. Wieczorna, przed położeniem się spać. Patrzę właśnie, że kawka Starbucks jest w promocji za 2,75, ale tu zobaczcie, jakie fajne mają, te teskowskie za funta 50. Black Forest Gateau. Tutaj jest smak piernikowy, pomarańcza, czekolada i tutaj orzech. A, te już są droższe. Nawet wanilia, o. No to rozpoczynamy food haul. Wzięłam taką kawę inspirowaną Włochami. No i wzięłam te kapsułki Black Forest Gateau. To jest te o smaku tego takiego torcika, co Sandor zawsze do nas przynosi. Wzięłam śmietanę, wzięłam banany. Tutaj mam por, kapustę, piersi mrożone, cały kilogram, seler, marchewka, duży worek. Wzięłam pączki do kawy, pietruszka, dwa woreczki cytryn. Tego to teraz dużo będzie potrzeba.
Dwa opakowania koperku, jabłka i wzięłam jeszcze Maxowi maliny. I muszę Wam się jeszcze wyżalić. Wiecie, jak mnie boli ten paznokieć. Podnosiłam karton i tak od spodu chwyciłam i tak mi zjechał palec, że czułam, jak mi się wygiął ten paznokieć i chyba mi się tam naderwało coś w środku i tak mnie boli od 2 dni. Ale jak boli, jeny. Dzisiejszy vlog to chyba będzie o narzekaniu, przepraszam Was bardzo, ale no bardzo kiepski dzień dzisiaj mam. I tak boli i się boję czegokolwiek dotykać. Mam nadzieję, że tam nic się nie stanie, ale no wiecie, 2 dni temu ten ból był większy. Teraz już czuję, że jest trochę mniejszy, więc chyba dojdzie do siebie ten palec.
She's just one of a kind, out of her mind.
23 funty <coughs> za wszystko zapłaciłam i się przestraszyłam przy kasie, że ziemniaków nie wzięłam, ale ziemniaków mam dużo w domu. I wiecie co, doszłam do wniosku, że nie będę tego filmu montowała, który mam montować, bo to jest taki film, przy którym bardzo skupić się muszę, a ciężko mi to dzisiaj pójdzie. I po prostu tego vloga, którego teraz nagrywam, wam dzisiaj udostępnię. Dawno tego nie robiłam, że tego samego dnia, kiedy to nagrywam, tego samego dnia zobaczycie go na kanale. Tak, jest wtorek dzisiaj. Teraz mamy godzinę za 5 ósma jakoś tak rano. Jestem już przy samochodzie. Dobra, jadę do domu, nawet łóżka nie mam jeszcze pościelonego. Najchętniej to bym, wiecie, ojej, wróciła do tego łóżka, ale nie mogę. Dobra, no to widzicie, jak mi się dzisiaj dzień zaczął. Ale tak fajnie, nie? Dzisiaj nagrywam i dzisiaj widzicie tego vloga. Wyszłam tutaj do ogródka, bo muszę tutaj furtkę od tyłu otworzyć. Jak panowie przyjdą, to sobie wejdą od razu. Oni byli tutaj wczoraj, poprzykrywali folią deski, w razie czego gdyby był przymrozek, żeby im nie poprzymarzało. No to taka radość, wiecie, tak się źle czuję, ale czuję taką radość, że ruszy ten backyard dalej. No, fajnie. Wszystko poprzykrywali i będą działać. No i nie będę wam we vlogu pokazywała, co oni tu robią, tylko no chyba po prostu osobny film nagram. W ogóle muszę się ich spytać, czy mogę ich nagrywać. Jeszcze o tym nie wiedzą. Mam nadzieję, że się zgodzą. Okej. Odkluczone. Idę teraz łóżko ścielić i zakupy rozpakować.
I always give away too much. It's like I've got no sense of touch. I'm always pouring out my heart. No little by little here. I'm always pushing.
O Boże. Nie mam siły. O.
Mam podwyższoną temperaturę, bo tak się czuję, jak miała gorączkę. Mam tutaj cały worek jakichś, wiecie co, termometry, pudełka od szkieł. Mamy dużo takich termometrów elektronicznych albo taki do ucha, ale jednak ten tutaj tradycyjny to tradycyjny, taki co kiedyś były, wiecie. Trzeba nim pomachać, żeby ta rtęć spadła na dół. Jakoś tym zawsze najbardziej ufam. Ojej, co za koszmarny dzień. Przebrałam się w jaśniejszą koszulkę, bo nie dość, że taka schorowana wyglądam, to jeszcze ten czarny kolor jakoś tak przytłaczał mnie. Taka jeszcze bardziej blada wyglądałam. Teraz trochę lepiej. I tak, wyłożyłam zakupy wszystkie tutaj na blat. To, co musi iść do lodówki, jak śmietana, czy owoce tam do koszyczka, albo na stół tam poukładam. To teraz to schowam, a reszta, co jest na zupę, będzie czekała. Bo najpierw wiecie co, zaparzę sobie tą kawkę i jeszcze zrobię sobie śniadanie. Na śniadanie mam ochotę zrobić sobie takie trójkąciki z serem, z chleba tostowego. No nie wierzę. Chleb tostowy wyciągnęłam. Maszynkę mam tutaj przygotowaną. O Boże. Ja zapomniałam wczoraj wyczyścić. Maxowi robiłam wczoraj grzanki. Muszę zaraz to umyć. Zapomniałam. No i okazało się, że nie ma sera. Miałam jeszcze trochę sera i Maciek chyba go wczoraj zjadł. Także nie będzie grzanek z serem. No dobra, robię kawę i wiecie co? Max dzisiaj ma... Ja się tak źle czuję. Max dzisiaj zaczyna klub. Klub po szkole. Będzie to klub, nauka tenisa. I tak się cieszę, wiecie co? Normalnie kluby jak były w szkole, były darmowe. Tutaj musimy za każdą sesję, za każdy dzień klubu zapłacić 2 funty. Przez 5 tygodni to będzie się odbywało, więc 10 funtów zapłaciłam. I z profesjonalistą jakimś będzie to prowadzone. Także fajnie, nie wiem, nikt, znaczy no grał Max w tenis, tak wiecie, jak my sobie gdzieś na wakacjach graliśmy, to on tam paletkę miał i tam sobie odbijał. Ale tak wiecie, chociaż reguły trochę pozna, pan pokaże, jak trzymać paletkę, takich podstaw nauczy, cieszę się. Może załapie. No fajnie, no 10 funtów niedużo, a przez, wiecie, 5 tygodni będzie miał zajęcie raz w tygodniu. No także dzisiaj go trochę później ze szkoły odbieram. Zobaczcie, jaki piękny kolor mają te kapsułki.
No boundaries, I get too close. No little by little here, 'cause I give my all.
No jaki odjazd. No może to nie smakuje jak Black Forest Gateau, ale ma taki aromat, że taki posmaczek czuć, naprawdę. Ale jest pyszna ta kawa, no serio. Od razu mi się kojarzy z Sandorem i z tym tortem, co on przynosi. Aż mu chyba zdjęcie wyślę, że kupiłam kawę o smaku tego właśnie ciasta, co on przynosi. Ciekawe, kiedy teraz z Sandorem się spotkamy, jak wszyscy tak chorują.
No to wychodzi na to, że zrobię sobie tosta z masełkiem i posmaruję sobie dżemem, a to jest dżem z dzikiej jagody, czyli takiej prawdziwej z lasu. Wspaniały jest ten dżemik, naprawdę.
Little by little, I pour out my heart.
Zabieram się teraz za zupkę. Wyciągnęłam największy garnek, jaki mam. Wrzucę tam piersi z kurczaka. Jedną zostawię dla naszej Lili, a resztę tutaj zagotuję i tak dosyć długo będę gotowała, żeby całe te białko się ścięło i oddzielę je. No a potem będę resztę warzyw dodawała. O, jeszcze ziemniaki muszę wyciągnąć. O, teraz już mam wszystko.
A new place, a new home for a while. Let me feel alive. Nothing to hold me back. Take my time, just enjoy the ride.
Właśnie panowie przyszli do backyardu i zapytałam się i bez problemu mogę ich nagrywać. Jestem bardzo wdzięczna. Także na spokojnie będę tutaj Wam zmiany pokazywać w osobnym filmie oczywiście. Zaczynają te folie zdejmować, te deski odsuwać. Tam jakąś skrzynkę już przynieśli.
A new man passing by. Life is good, best I've ever felt. Get me up, somewhere new, somewhere I can find myself. Oh, I feel, I feel, I feel, I feel so alive. As I reach out, reach out, reach out, reach out to the sky. I found my way, I found my way. I was in the dark, against it all, but made it.
Warzywka te już przygotowane. Teraz się zabiorę za ziemniaczki.
I found my way. 'Cause I found my way. 'Cause I found my way, my way, my way, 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 find my way, my way. 'Cause I found my way, my way.
Zupka się pięknie gotuje. Ja tutaj już ziemniaki pokroiłam, kapustę to na sam koniec będę kroiła i prosto do garnka dodawała. Zniosę teraz laptopa na dół i będę montowała vloga, bo jest już godzina 11 i boję się, czy zdążę z tym filmem, który macie oglądać. Dzisiaj też chyba bardzo szybko pójdę spać. Myślę, że jak wy będziecie oglądać tego vloga, to ja już będę szykowała się do łóżka. Strasznie źle się czuję.
Shiny lights and purple sky, everything's so bright. 기다려왔어 지금이야.
Turn off your phone and off your mind. Look at you so bright. 멈출 수 없어.
Zapomniałam jeszcze Wam powiedzieć, że byłam wczoraj na badaniu krwi. Pamiętacie, kiedy ja byłam? Jak wróciliśmy z Fuerty, pojechałam na badanie krwi, bo z moją tarczycą było kiepsko i ten wynik nie wyszedł taki, jak miał wyjść, był zły. No i właśnie w styczniu doktor mnie poprosił, żebym w styczniu poszła powtórzyć badanie krwi, bo mi tam leki trochę zmienił. No i właśnie wczoraj poszłam na badanie krwi.
Oh, I'll take you to the moon. Come on up, enjoy your ride. Oh, I'll take you to the moon. Just be ready to.
Mam nadzieję, że dobrze teraz będzie. Bo już w sumie chyba się, jeżeli chodzi o tarczycę, się chyba lepiej czuję. No teraz ta choroba, ale jak nie byłam chora, to już całkiem dobrze się czułam. Także myślę, że będzie wszystko ok. Byliśmy też ostatnio z Maxem na urodzinach. Koleżanka z klasy obchodziła 6. urodziny i wiecie co? Organizowane były te urodzinki na soft play, ale ten soft play był zrobiony w miejscu, gdzie kiedyś kościół był. Taki stary kościół. I tak sobie pomyślałam, że to taka ciekawostka i też Wam kawałek nagrałam. Max idzie na urodziny do koleżanki Lucy i zrobił jej taką kartę od tyłu otwieraną. Nie, dobra, z tej strony Wam pokażę. To Lucy from Max, I love you. Słodka. Tutaj mamy jeszcze normalną kartę ze sklepu. Taka fajna, w przepięknych dziewczęcych kolorach. To Lucy from Max. Jest tutaj też zestaw naklejek urodzinowych i taka gra Planeta Warzyw. To są chyba drewniane części od 5. roku życia. Gotowy?
Idę na urodziny.
Idziesz na urodziny, no?
To nic, jak zgubię naklejki na dworzu.
To nic, nie?
Bo i tak mam jeszcze dużo.
No, piękne masz naklejki.
Zapomniałeś na czoło przykleić.
<laughs>
Nie mówiłeś tak.
Urodziny!
Idziesz na urodziny.
Mam prezent dla Lucy.
Cały czas powtarza. No to idziemy. My z Wojtkiem na kawę. Max bawić się. Półtorej godzinki to będzie trwało. To akurat taka dobra kawusia dla nas.
Oh, baby, it's right now. You don't wanna waste this time. 어디든지 가줄게. Yeah, I know the one can't stop. 이루어질 거야. I'll take you.
Jesteśmy na miejscu. Zobaczcie, ten soft play jest zrobiony w starym kościele. Przerobiony jest na soft play stary kościół.
Właśnie wyszliśmy na zewnątrz i pada śnieg. Zobaczcie, auto biały dach ma. Ojeny, takie dosłownie drobinki lecą, ale tu na trawie też trochę jest. A jaka radość! Ojeny. Ale dzieci szalały na tych urodzinach. Był poczęstunek, ale nie nagrywałam, bo wiecie, tak głupio. <laughs> Ja, ale biało. Zobaczcie, ile śniegu. Ale czad. Nie wierzę, właśnie montuję moment, jak wam pokazuję, jak śnieg pada, jak z urodzinek wyszliśmy. I wiecie, że u nas naprawdę śnieg zaczął padać. Normalnie pada, ale tutaj pan mówił, że w razie czego dwa gazebo przywieźli ze sobą, że jak już naprawdę będzie źle, to wtedy rozłożą sobie daszki, ale na razie nie rozkładają, więc chyba jest okej. Ale jak ten śnieg pruszy i tak ma przez 2 godziny pruszyć. Idziemy zajrzeć do zupki. Jeny, jak tu się mocno teraz gotowało. Czekajcie, zmniejszę. A, jeszcze twarde warzywa. Coraz mocniej pada śnieg i wiecie co, no muszę już film wystawiać, bo jest godzina 13 i nie zdążę się opublikować na YouTube, także chyba nie pokażę Wam gotowej zupki, może w przyszłym vlogu Wam pokażę, no nagram jak będzie gotowa, bo myślę, że będzie pyszna. Tutaj tak pachnie warzywami gotowanymi, takim rosołkiem, ale będzie pychotka po prostu. Także będę się z Wami żegnać, dokończam tego vloga, publikuję go. Życzę Wam miłego wieczoru. Ja się będę kurowała. I co? Widzimy się w kolejnym vlogu. Taki dziwny ten film wyszedł, ale no serio, tak się źle czuję. Jeszcze Wojtek teraz pisał do mnie, że zasypia w pracy. To są najgorsze takie momenty, jak musicie pracować i zasypiacie. Tutaj w domu, wiecie, ja się źle czuję, ale chociaż coś się dzieje. Tutaj z nimi porozmawiam, tutaj kawę im zrobię, tu zupę gotowałam, tutaj film montuję. A jak w pracy jesteście, to tak nieraz się dłuży trochę, wiecie, czas, nie? Także mam nadzieję, że szybko Wojtkowi zleci. Dzisiaj szybko do łóżka, długi sen, herbatka z cytrynką, z miodem i jutro będzie lepiej. Bardzo Wam dziękuję, że byliście. Przesyłam buziaki, do zobaczenia. Pa!
Oh, I'm getting lost in the commotion and the sound is way too loud. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd.